Witam was na odcinku z ogniskiem. Mamy dzisiaj do testowania piwo 18.
Dokładnie.
Pokażę wam screena, bo na pewno nie będzie widać.
Raczej nie.
100% nie, więc pokażę wam screena. I co?
Ale podejdź do kamery ktoś i pokaż. Bo ty...
Przy tym świetle to wiesz,
Coś...
I tak nie będzie widać.
film będzie lepszy.
Trochę bliżej ogniska. W lewo, dobra. No o, tutaj, no. Tak wygląda buteleczka, jak piersiówka.
No jak piersiówka buteleczka, piwo ma 110 ml i 18%. Tak, piwko 18% to jest akurat.
No. Możliwe, że głównie słychać ognisko, więc jest zajebiście.
Jako tako.
Nie słychać nas.
Ognisko jest, ognisko jest, alkohol jest, no to co?
No to pijemy.
Degustujemy. To co, najpierw po małym łyczku, a później zerowanie?
Drugo.
To teraz zerowanie.
Mało.
To od razu.
Ciekawe smak. W smaku piwo chmielowy i spiryt. Tak w skrócie. Dobre.
<laughs> Ogólnie to smakuje komuś bimbrem.
Dobre!
Czyli takim skurwiałym.
Może lekko.
Takim najtańszym piwem, tylko jakie może być. No ale ogólnie to dobre. Patryk, coś dodajesz?
Co?
Nie.
Nic nie dodajesz, Patryk. No to co?
Dobre.
Dobry! Kupcie sobie, jeśli chcecie, a jak nie, to nie.
A jak nie, to wypijemy i tak. Nie ma już.
Co? No to co? Chyba wszystko, nie?
Dokładnie. Trzymajcie się i cześć. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć.
Na pewno już koniec?
No.
Nie, coś jeszcze, nie, to za krótkie było, poróbcie coś jeszcze.
Dokładnie. O, lisie.
Ale co? Ja nie wiem.
Nie wiem, Patryk, zrób fikołka.
Ja się mogę.
<laughs> Żartuję, nie będzie widać.
Kurwa, ja się zjebię, ja nie zrobię.
Nagrajcie nie skoki przez ognisko. <laughs>
<laughs> Jaka jest skok wysok nie pojebało cię.
To możesz z ławki skoczyć do bezpieczeństwa.
To kadr później.
Z łapki?
<laughs> Co?
Jak z łapki skoczyć? <laughs> Do ogniska bym wpadł. O kurwa.
Widzisz? Widzisz, da się, da się.
Bo nawet nie było widać na tym, tak.
Da się, ale kurwa, da się. Czekaj, i to dodajmy, czekaj, będę... Patryk, czekaj, teraz na ognisko jest. Dawaj teraz, teraz pierdolnie, salto, dawaj. Dawaj, Kiemon. <laughs> Jeszcze jest czas.
Ale jumper.
No. Dawaj, Bartek, może z ławki będzie łatwiej.
Nie, ja nie wiem z łapki. By się wyjebał.
<laughs> Dawaj z ławki pierdolni.
Ja nie skaczę. Jeszcze mnie nie pojebało.
To nie skacze, ten zamulo, hop, hop, hop.
Patrz, chciałeś pytania wymyślić, ile turniej mieliśmy robić.
Możemy zacząć. Zaczynamy ten turniej?
A to kolejny odcinek.
Teraz, to potniesz najwyżej.
Na jeden?
No dwa. Albo na jednej kontynuację i wiesz, wypierdolimy teraz, to będzie. A teraz teleturniej. Naszymi
Dum, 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 dum.
To idź, Patryk.
uczestnikami są były sławny youtuber Lagozaur oraz Karton JP.
Jo, tak zrobimy teraz? Dawaj na osobny odcinek.
No to zagramy. Lagoza był większym youtuberem i wspierał mały kanał Bartka.
Karton JP damy tak.
<laughs> Karton JP.
Patryk, pójdź po tego. Po Valentine'a.
Patryk był najlepszym graczem w Metina. <laughs> Jego najsłynniejszy film osiągnął niemal 400 wyświetleń. <laughs> To dużo
Oj, nie działa.
jak na tak młodego twórcę. Ale.
Czy coś?
No, bo pizga trochę, nie?
Połóż na razie koło ławki.
Patryk, idź po Valentine'a.
I oni?
Z czym?
Z wodą.
O kur...
Makarena, makarena, baja, baja, ela, ela.
Tak, a ty ile masz pieniędzy w ogóle?
Czekaj, Patryk.
Co?
Ile masz pieniędzy? Starczy ci na telefon?
6300.
Ja?
Długu matki.
<laughs> Trochę jest.
O, mówiłem, Patryk się wykłada 5 zł co miesiąc.
Co?
Parę tysiące, 20 tysięcy oszczędności, ma chyba 6 tysięcy długu. Jestem 26 tysięcy bogatszy. Bartek, ty jesteś od Patryka bogatszy o 7 tysięcy. Kinga jest bogatszy o 6 tysięcy. Niżej nie podejdę.
Ciekawe, jak było.
A mi ręce
Czekaj, trzeba zatrzymać nagranie.
No zatrzymaj, no.
Bo myślałem, że te tu nie nakurwiamy.